Tak, piosenka na początek Coco Jumbo i do przodu dla wszystkich dzieci lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, które szukają pracy.
Chodziło się na wagary, trzeba dźwigać ciężary.
Słuchajcie, musimy o tym porozmawiać dzisiaj, bo ostatnio było o tym, że nie macie pracy, szukacie pracy, chodzicie na rekrutację, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz,
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. I nie zmienia się nic, wszyscy.
która często nam się bardziej wydaje,
Wydaje. Mhm.
niż jest <laughs> prawdziwa. I dzisiaj chcemy o tym trochę porozmawiać. Cześć, tu Kinga Witko.
I Daria Dobrzańska.
Słuchacie podcastu Tu się testuje, w którym bez cenzury rozmawiamy o I T.
Zapraszamy.
Zdarzyło się wam tak, że jesteście w projekcie i po prostu pewnego dnia już myślicie, że jest tak do dupy, że już nic się nie da zrobić, po prostu nic. Rzucę te roboty, jadę w Bieszczady i mam to wszystko w głębokim poważaniu i na pewno wszędzie jest lepiej, tylko nie tutaj.
Trawa jest bardziej zielona u sąsiada zawsze.
Zawsze.
I to taka anegdotka jeszcze moja. Ja, człowiek naiwny, po studiach zaraz, świeżo. Pamiętam, wyszłam z egzaminu, dosłownie. I ma- miałam stos notatek przed tym egzaminem. Jeszcze je wertowałam nerwowo, oczywiście, jakby to miało cokolwiek zmienić, nie? Za te trzydzieści sekund. I pamiętam, wyszłam z tego egzaminu z, z oceną pozytywną, że zdałam, tam uzyskałam tytuł inżyniera. I pamiętam jak dziś, że ja ten stos notatek wrzuciłam tak wkurzona taka do śmietnika i powiedziałam sobie, nigdy więcej nie będę się uczyć. I to jest, i to jest dokładnie, na, myślę, że to jest dokładnie na tej samej zasadzie, nie? Ucieknę z tej roboty, zmienię robotę, projekt, ludzi i będzie super.
Już będzie lepiej. Mhm. No i fajnie.
Aż tu nagle.
Aż tu nagle. I dzisiaj będzie właśnie o tym. Ja bym jeszcze na początek chciała rozróżnić dwie rzeczy, bo może być problem trochę w nas, albo w naszej pracy, albo w naszych w ogóle oczekiwaniach i tego, że my sobie wyobrażamy w wyobraźni, że w każdej innej pracy, a zwłaszcza ludzi na Instagramie, to w ogóle ludzie nic nie robią, a zarabiają miliony.
a tylko ja mam tak źle. A może być problem głębszy, bo może być też wypalenie zawodowe. I to już jest trochę bardziej złożony problem i trochę więcej temu trzeba poświęcić czasu. I my dzisiaj nie chcemy się skupiać na wypaleniu zawodowym. Jeżeli chcecie zastanowić się, czy to właśnie Was dotyczy, czy to, że jesteście sfrustrowani pracą, że w tej pracy dzieje się coraz gorzej i to może być coś głębszego niż tylko chwilowe niezadowolenie, to serdecznie Wam polecam profil Oli Kunysz, która typowo wypaleniem zawodowym się zajmuje. Znajdziecie ją na Instagramie, na LinkedInie. Ola o tym wypaleniu mówi bardzo dużo i na pewno pozwoli Wam też rozeznać, czy to, z czym się zmagacie, to jest wypalenie zawodowe, czy nie. My dzisiaj porozmawiamy o troszkę czymś innym, bo nie o wypalenie nam chodzi, tylko o raczej takie hmm, życzeniowe myślenie, o taki trochę zaburzony światopogląd, że wszędzie jest lepiej, tylko nie u mnie.
Mhm. Taka ucieczka do lepszego świata, nie?
Tak.
Bo naprawdę osobiście zdarzyło mi się też, że myślałam, że jak zmienię firmę, zmienię projekt, to będzie lepiej, bo, bo będzie lepiej, tak? A wygląda na to, i to, i to nie jest tak, że to tylko ja tak mówię i ja tak myślę i, i ty w sumie też to, Kinga, potwierdzasz, tylko naprawdę spotkałam się z wieloma opiniami na ten temat, że niestety, ale wpadając do nowego projektu, nowej firmy, nowego projektu, nowych ludzi, jest na początku fajnie, a później jest zderzenie ze ścianą, nie?
Mhm. Znowu to samo.
I jest znowu to samo, jak takie zamknięte kółko.
Tak. I niezależnie od wielkości tej firmy. Znam historię osób, które stwierdziły, że nie, ta firma jest do dupy, ja już tu nic nie zrobię, już po prostu koniec, zmieniam robotę. Idą do tej nowej roboty, mija miesiąc, ewentualnie dwa, bo skończył się onboarding i um, już owocowe wtorki trochę się przejadły.
Mhm.
I nagle okazuje się, że są dokładnie te same problemy, że zespół nie może się dogadać, że jest ciśnienie, że trzeba dostarczać, że ktoś patrzy mi na ręce, że ja bym się chciał rozwijać, a ktoś chce, żebym ja się rozwijał w innym kierunku. I wracamy dokładnie do tych samych problemów, które były wcześniej, tylko jesteśmy w nowym miejscu. Chociaż niektórzy twierdzą, że jeżeli czujemy się tak, ale jesteśmy w nowym miejscu, to łzy można wtedy ocierać dolarami.
Eldorado, Eldorado, Eldorado.
I nie mówimy tutaj o sytuacji, w której straciliście pracę i poszliście gdzieś, no bo szukaliście tej pracy i nie było innego wyjścia. Po prostu poszliście do jakiegoś, trzeba się było zahaczyć, tak?
Trzeba, trzeba było się zahaczyć, no.
Mówimy o takiej sytuacji, kiedy macie tę pracę, ale stwierdzacie, że nie, tu jest tak niewygodnie, że ja będę szukać nowej pracy, poświęcę czas na tę rekrutację i pójdę po prostu gdzieś indziej, żeby to było gdzieś indziej.
Mhm. Bo będzie lepiej.
Bo będzie lepiej.
I to jest naprawdę myślenie życzeniowe, tak jak <laughs> wspomniałaś już.
Kto nie ryzykuje, nie je ziemniaków.
Ale To też nie jest tak, że za każdym razem, jeżeli zmieniamy projekt, zmieniamy firmę, zmieniamy projekt, to musi być źle, nie? Bo mogą nas zdenerwować na przykład inne rzeczy. <laughs>
No tak, to prawda. Ja bym chciała jeszcze odnieść Was też do fajnego podcastu, który ostatnio słuchałam. To jest podcast Zataskowani. Podlinkuję Wam ten konkretny odcinek. W tym podcaście wypowiadali się eksperci H R-u. Typowo osoby, które zajmują się różnego rodzaju zadaniami H R-owymi w dużych korporacjach i nie tylko. I przytaczali bardzo ciekawe dane, że my znajdujemy się w tym momencie na rynku pracy, zwłaszcza jeżeli mówimy o pracy biurowej. Tej pracy jest bardzo dużo, ale praca jest super niekonkretna. Zadania są bardzo niejednoznaczne, często złożone. Nie wiemy, z czego jesteśmy rozliczani. Nie wiemy tak naprawdę, na jakiej podstawie możemy być awansowani lub zwolnieni. Dajemy przyzwolenie na to, że firma wchodzi do naszego życia naprawdę czasem z butami i że szef do nas dzwoni wieczorem albo w weekend, albo że nagle jest pożar i to się zdarza co tydzień i ten pożar jest co tydzień i trzeba zostać po godzinach, trzeba robić jakieś dodatkowe rzeczy i ta praca wypełnia nam cały dzień przez to, że my nie do końca potrafimy albo postawić granice tej pracy i oddzielić pracę zawodową od swojego prywatnego życia, albo nie wyrażamy jasno, że oczekujemy konkretów od swoich przełożonych.
Mhm.
Powiedz mi, co ja mam zrobić, jakie są moje zadania, z czego ja będę rozliczany. No i ta taka niejednoznaczność, ta, tak, jak taka magma ta praca się wydaje, bo ty cały czas jesteś w tej pracy i to w pewnym momencie już przechodzi w super frustrację, no bo nie wiesz tak naprawdę, za co odpowiadasz, czy ty dobrze wykonujesz swoje zadania, bo nikt ci nie daje feedbacku. No i takie miejsce pracy robi się po prostu trudne. A to nie jest problem jednej firmy, tylko to jest raczej globalny problem, zwłaszcza dużych korporacji, gdzie jest wielu pracowników i te obowiązki, odpowiedzialności są bardzo rozmyte.
No dobrze, ale skąd się w ogóle bierze to, że, że mamy tego typu problemy?
Z jednej strony myślę sobie, że to jest właśnie wina menadżerów, którzy nie do końca zatrzymali się w takich latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, gdzie albo trzeba było ludziom patrzeć na ręce i rozliczać z każdego jednego taska, albo tych pracowników było tak dużo, nad nimi był menadżer i ten menadżer w ogóle nie wiedział, co oni robią. I w zasadzie w związku z tym, że korporacje są duże, to ci menadżerowie nie zawsze byli rozliczani z efektów, tylko
Czy się stoi, czy się leży, dwieście złotych się należy.
trochę tak to się toczyło. Natomiast rynek pracy, zwłaszcza po pandemii, zmienił się ogromnie.
I czy mówimy o branży automotive, czy mówimy o branży I T, nastąpiły gigantyczne zmiany i odpływ gotówki. I już nie ma w firmach pieniędzy na takie, o, teraz wyślemy wszystkich na Bahamy i tam będziecie przez tydzień programować. Przecież były takie akcje, tak?
Cóż to za bzdury? Rozum ci odjęło!
Były firmy, które na przykład we Wrocławiu rekrutowały na podstawie takich benefitów, że można było wyskoczyć z kapci już na samo ogłoszenie, ale budżet się skończył.
Szkoda!
I teraz nagle chcielibyśmy dostawać dokładnie to, my jako klienci, czy jako osoby, które zamawiają jakieś oprogramowanie, dokładnie to, za co płacimy. Klient nie chce płacić za to, żeby pracownik miał siłownię, Medicover i jakieś inne rzeczy, masaże czy, czy rehabilitację, tylko płaci za dostarczanie, za ten efekt, który fizycznie jest na stronie internetowej czy w aplikacji.
Masaże.
I bardzo ciasno firmy są, czy software house'y, czy jakieś duże korpo są rozliczane z tych efektów. Natomiast menadżerowie nie są nauczeni tego, że w taki sposób trzeba pracować, że ty musisz ten zespół pokierować tak, żeby on był jak najbardziej efektywny. Że już nie deweloperzy spędzają ci pół dnia grając na PlayStation w jakimś super entertainment roomie, tylko oni rzeczywiście mają robić robotę. I tu wytwarza się super ciśnienie. W zasadzie taka piramida dziobania, bo szef twojej firmy dziobie menadżerów, żeby oni robili taski, menadżerowie dziobią pracowników, żeby oni robili taski, no i ten biedny, szary pracownik na końcu z każdej strony <laughs> dziobie w klawiaturę, ale no jest de facto atakowany.
Dziobie w klawiaturę.
Tu jakieś K P I, tu coś tam, a jednocześnie musisz się rozwijać i w ogóle to musisz być szczęśliwym pracownikiem. Jeszcze, uwaga, ambasadorem firmy. Ambasadorem firmy.
Oj tak. Bo bez tego nie zostaniesz seniora.
Bez tego dokładnie, tak.
Mhm, to prawda.
I musisz, po prostu każdy pracownik musi być de facto kombajnem wieloczynnościowym.
Ogromne oczekiwania są z firmy, nie? Jeżeli chodzi o pracowników, żeby, tak jak mówisz, żeby po pierwsze rozwijali się, chodzili na szkolenia, żeby najlepiej to codziennie osiem godzin logowali na klienta, że robią coś tam w projekcie, więc ty te szkolenia, roz-, rozwój, jakieś inne wewnętrzne rzeczy firmowe powinnaś robić w ogóle w swoim czasie za darmo.
Tak.
No i ja się wcale nie dziwię, że ludzie mogą się czuć sfrustrowani i pomyśleć sobie, że w tej innej firmie będzie lepiej i dlatego też tam idą i przechodzą, nie? Jeżeli się da, bo tych ofert, jak wiemy, no, nie ma dużo.
Znaczy to jest też ciekawe, że ludzie w, w ogóle, i ja jak patrzę sobie na przykład na to, co ludzie piszą na grupie testowania oprogramowania albo na jakieś takie posty na LinkedInie, to ludzie nie zauważyli, że się rynek pracy zmienił. Kompletnie. Że po pierwsze jest mniej ofert pracy, zwłaszcza w I T, po drugie widełki, które są oferowane pracownikom, są niższe.
I często też jest tak, że pracownikom się wydaje, o ja sobie pójdę do innej firmy i tam mi dadzą dwa razy więcej, jak wy mi nie dacie podwyżki.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
No niestety zdziwienie może nastąpić, bo tak już nie ma. Oczywiście może się zdarzyć, że gdzieś dostaniecie super ofertę pracy i przyjmą was z otwartymi rękami albo komuś się super pali, was zatrudni, ale raczej tak się nie dzieje. I podwyżki w niektórych firmach zatrzymały się w pandemii i tam już te płace zostały. I pracownicy nie dostają podwyżek albo dostają jakieś podwyżki symboliczne, albo wręcz firmy oczekują, że pracownicy zwolnią się sami, bo nie chcą wychodzić na pracodawców, którzy zwalniają grupowo i specjalnie podejmują takie działania, żeby uprzykrzyć tym pracownikom życie.
I know nothing about it.
I trochę niektóre korpo działają w taki sposób, a niektóre po prostu zamykają całe projekty i tyle. I tu nie ma co wybrzydzać. No po prostu praca nagle stała się pracą, <laughs> a nie rozrywką.
No my jako I T, e, mocno zostaliśmy rozpieszczeni, nie?
Tak.
I pamiętam, że no nie jedną rozmowę rzeczywiście mam za sobą, gdzie ludzie wręcz są roszczeniowi, że im się należy, nie? Że, że należy im się, nie wiem, ta środa owocowa, albo jakieś kanapki za darmo, nie? W firmach, albo jakieś prezenty na święta.
Mhm.
No to są dodatki, to jest jakby, to była dobra wola firmy, że oni to dawali. To był benefit, dodatek, a nie podstawa tego wszystkiego, nie? Czasy się zmieniają, ludzie trochę moim zdaniem też nie potrafią uszanować tego, że są te miejsca pracy i że mają gdzie pracować. Tylko cały czas się skupiają na tych benefitach, że to zostało obcięte. Nie ma multisporta, no masz. Nie chodziłam przez dwa lata, ale teraz mnie obcięli i jestem zła.
No ale to trochę z psychologicznego punktu widzenia tak jest, bo coś miałaś i teraz ci zabrano, tak?
No, no tak, tak, oczywiście, że tak. Tylko pytanie, co jest tutaj większą wartością, nie? Czy ten benefit, który ja miałam, czy jednak stabilne utrzymanie i stabilny wpływ na konto?
To prawda. No a z drugiej strony to nie jest tak, że to jest tylko wasza firma. Tak dzisiaj wygląda rynek. Mogę to powtórzyć, możecie sobie to zapisać.
Staliście się bandą chciwych kretynów. Bzdura! Kretynami byliśmy już dużo wcześniej.
Rynek pracy się zmienił i niestety ciężko będzie wrócić, albo już to nie nastąpi w ogóle, do takich czasów, gdzie oferowano w firmach I T niesamowicie jakie benefity, że nawet były takie stanowiska pracy jak happiness manager. No.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Teraz już tego nie ma, bo nie ma na to pieniędzy, bo na rynku takie tanie, w cudzysłowie, pieniądze się skończyły. I trzeba to zaakceptować. Tak po prostu jest. I czasami lepsze benefity są w Kauflandzie na kasie, bo widziałam, że oferują multisporta i opiekę medyczną, Niż, no właśnie, w takim I T. No a z drugiej strony, jak ty jesteś też sfrustrowana, oprócz tego, że coś zostało ci, powiedzmy, zabrane, tak? Nie dostajesz podwyżki, twój projekt cię wkurza, ludzie cię wkurzają, no to wyobrażasz sobie, że gdzieś będzie lepiej. I często ludzie też nawet nie szukają już pracy w swojej branży, tylko w ogóle porzucają to I T. I znam też kilka historii osób, które na przykład postanowiły zacząć uczyć w szkole. Że stwierdziły, że nie chcą mieć z korporacjami, z dużymi firmami nic wspólnego i idą sobie na etat państwowy, że jakby mając wykształcenie, nie wiem, informatyczne, matematyczne czy jakieś, możesz mieć kurs pedagogiczny i zostać nauczycielem. Nauczycieli, jak wiemy, brakuje. Pytanie tylko, bo bardzo interesowałyby mnie takie dane, co się dzieje po pół roku czy po roku, jak taka osoba się w tej innej rzeczywistości odnajduje, bo to jest diametralnie inna rzeczywistość i właśnie my sobie tak projektujemy, że tamto na pewno jest super, a nauczyciele to w ogóle pracują strasznie mało i w ogóle po co ja się tutaj męczę.
A świstak siedzi i zawija je w te sreberka.
A potem może być takie, kurde, no bez sensu. Jednak mogłem się zatrzymać. No i mamy dla Was kilka takich rzeczy, takich trochę porad, a może takich pytań do zadania sobie, że jeżeli czujecie w sobie taką frustrację, żeby trochę się nad tym zatrzymać i zastanowić, co tak naprawdę mi przeszkadza. I z drugiej strony, co ja mogę zrobić, żeby trochę to zmienić.
Porady cioci Darii.
Myślę, że pierwszą tutaj rzeczą jest pytanie, czy dana osoba rzeczywiście nadal odnajduje się w tym, co robi na co dzień. W sensie takim, czy, czy ona nie zaczyna odbiegać trochę w inną ścieżkę po prostu, w inne stanowisko. Bo może, może jeżeli to jest większa firma, no większe firmy mają akurat tą możliwość, że mają dużo więcej stanowisk, ról i tak dalej i można trochę sobie tutaj tym pozarządzać i może warto by było po prostu się rozwijać troszeczkę w innym kierunku, tak? Jeżeli to jest osoba, szczelam, tester automatyzujący, ale już jakby no, nie cieszy go to pisanie kodu i, i testowanie, ale widać, że przejmuje taką rolę organizowania pracy, dbania o to, żeby każdy miał zadanie i tak dalej. Jeżeli coś, nie wiem, blokuje dane zadanie, to ta osoba idzie i to stara się rozwiązać, odblokować. To może to jest też fajne, żeby poobserwować tą osobę i skierować ją na tą odpowiednią ścieżkę, w tym przypadku jakiegoś takiego Team lidera, lidera, bo to na pewno jest wiele możliwości. No na moim przykładzie ja y, rzeczywiście będąc w takiej powiedzmy średniej firmie już miałam dosyć testowania i pamiętam, że już jak miałam zasiąść do testowania, to aż mnie trzepało. No i, i rzeczywiście ja się bardzo mocno odnajdy-, odnajdywałam w tym łączeniu kropek, analizie, takim patrzeniu szeroko i dostałam taką możliwość, żeby być project managerem, delivery managerem później. I, i rzeczywiście mega mi to sprawiało frajdę, aczkolwiek, i to jest właśnie jednoosobowa statystyka, u mnie to było tak, że rzeczywiście ja wpadłam w taki kołchoz i to ogromny i mnie to bardzo mocno przytłoczyło. Jeszcze pamiętam, że miałam klienta takiego, że nie dawał mi żyć, nie? Tak bardzo mocno męczył mnie psychicznie i rzeczywiście ja byłam na tym stanowisku już chyba nie pamiętam dokładnie rok, czy jakoś tak i ja po prostu zmieniłam firmę, bo nie dawałam rady po prostu ciągnąć i, i wróciłam do... Połączyłam w zasadzie te dwie role, testowania i bycia menadżerem i jestem test menadżerem. I dla mnie to jest w ogóle ekstra, bo cały czas mam ten kontakt, kontekst techniczny i mam tą możliwość organizowania i patrzenia do przodu, co się wydarzy. Więc to jest na pewno pierwsza rzecz, żeby poszukać w tym swoim ogródku, czy tam na tym <laughs> placu zabaw, na którym jesteśmy, co rzeczywiście ja mogę ewentualnie innego zacząć robić i robić tego więcej na co dzień, żeby po prostu się w tym odnajdywać i to, żeby nam sprawiało frajdę z tej roboty, bo koniec końców tak powinno być, żebyśmy szli z uśmiechem na twarzy do pracy.
Ja bym powiedziała, że bardzo ważne jest, żebyście wy w ogóle wiedzieli, czego wy chcecie. Od tego warto zacząć każdą pracę, czyli nieważne w jakiej jesteście roli, czy to jest tester, czy to jest deweloper, czy to jest menadżer. Gdzie ja jestem dzisiaj, zrobić sobie taki rachunek sumienia, co ja w mojej pracy w ogóle lubię i co mi się podoba, a czego naprawdę nie chciałbym, nie chciałabym robić, spisać to sobie i może wam się wyklaruje wtedy trochę taki obraz, gdzie gdzieś dalej, czy jakich poszukać szkoleń, czy to jest dobre stanowisko, czy może ja powinienem robić coś innego w jakimś innym kierunku. Trochę dać sobie taką przestrzeń na zastanowienie się po prostu nad sobą i konkretnie nad swoją pracą. Albo też podsumowywać sobie rzeczy, które zrobiłem w ostatnim miesiącu. Co było okej, co zrobiłem fajnego, czy to zostało dostrzeżone, czy to zostało docenione, bo często jest tak, że jak my mamy taki negatywny nastrój, mindset, negatywne spojrzenie na całą firmę, to wydaje nam się, że wszystko jest beznadziejne i wszystko jest złe.
Nie dostrzegamy już tych fajnych stron. No.
Dokładnie, a może się okazać, że byłem, że szef mnie docenił, że koledzy stwierdzili na jakimś spotkaniu, że to, co ja robię, ma rzeczywiście sens, że jestem wartościową osobą w tym zespole i może są jakieś konkretne rzeczy, które ja mogę z tego wyciągnąć i iść bardziej w tym kierunku. Pogadać sobie ze swoim menadżerem, Co ja mógłbym, mogłabym robić dalej, robić jakieś szkolenia, czy, czy rozwijać się w jakimś, nawet w jakiejś specjalizacji. No bo można iść wyżej, a można po prostu zostać na tym swoim polu, ale specjalizować się w jakiejś konkretnej dziedzinie.
Ale też jeżeli mamy taką możliwość, żeby próbować różnych zadań, tam gdzie jesteśmy w tym momencie, ale są jakieś zadania, które na przykład ktoś niechętnie robi albo ktoś nie ma na to czasu, to wyjdźmy z tej naszej banieczki albo strefy komfortu i spróbujmy zrobić to zadanie. A nuż nam się to spodoba. Bo im więcej my będziemy próbować, im więcej my będziemy ryzykować takich zadań, których nie znamy, no to będą na początku trudne rzeczy, mogą być trudne, ale to też da nam obraz, co my rzeczywiście lubimy, a czego my nie lubimy. Jeżeli to rzeczywiście zacznie nam sprawiać frajdę, to może będziemy iść bardziej w tamtym kierunku właśnie.
Z drugiej strony ja bym też powiedziała, że warto jest nauczyć się stawiać granice, bo czasami są takie organizacje czy tacy menadżerowie, którzy kompletnie nie rozumieją, że ktoś jak kończy pracę i wychodzi z biura, to potem ma różne swoje obowiązki, odbiera dzieci ze szkoły, z przedszkola, opiekuje się kimś, czy po prostu chce mieć święty spokój i iść na jogę. I to jest okej. I trzeba to też jasno komunikować, że nie chcę, żebyś do mnie dzwonił wieczorem. Nie będę odbierać telefonów w weekend. Jeżeli to ci nie pasuje, no to trudno, nasze drogi się rozejdą. Ale to stawianie granic jest bardzo ważne w tym, żeby i twoje zdrowie psychiczne było okej, i żeby też dać jasny komunikat temu menedżerowi, bo on może czasami nie widzi, że robi coś, co nie jest w porządku dla jego pracowników, bo on sam tak pracuje.
Shame. Shame.
I tu też przechodzimy do takiego punktu, żeby rozmawiać z tym przełożonym. Bo jeżeli w nas się gotuje, to zakładam się, że nikt tego poza nami nie widzi. Bo to jest w nas, tak? Ta frustracja narastająca, ona jest cały czas w nas. Menadżer tego nie widzi. On może dostrzegać, że my jesteśmy bardziej opryskliwi albo jacyś tam wkurzeni, ale nie, nie będzie znał tej podstawy, dlaczego my się w ten sposób zachowujemy ostatnimi czasy, tak? Więc nie starajmy się jakby myśleć, że ktoś się domyśli, tylko idźmy i porozmawiajmy po prostu z tą osobą. Powiedzmy, co się dzieje, dlaczego aktualnie, nie wiem, tak się zachowujemy, albo że wkurza nas to, to i to. Spróbujmy z kimś pogadać. Wyciągnijmy też rękę w zasadzie do siebie, bo, bo to jest taka trochę ścieżka właśnie po to, żeby się uratować.
Ale jeżeli dochodzicie jednak do wniosku, że to nie jest to, to nie jest ta firma, że tu już się nic nie da zrobić i naprawdę próbowaliście wszystkiego, to bardzo Was proszę, zanim pójdziecie do nowego miejsca, zróbcie porządny research. Zapytajcie osób, które już tam są. Nie kierujcie się tylko ogłoszeniem o pracę, czy tym, jak wygląda strona firmowa i jakie diversity oni tam reprezentują.
Tylko zapytajcie kogoś, kto tam pracuje, jak tam jest. Czy rzeczywiście tam jest fajnie? Czy warto iść do takiego miejsca, żeby się potem nie okazało, że traficie w dokładnie takie same kłopoty, no bo tak też może się niestety zdarzyć.
Wspominałaś wcześniej o tym, że firmy bardzo podobnie jakby zarządzają, organizują i tak dalej. I to może naprawdę tak być, że my wpadniemy z jednej firmy do drugiej pod innym szyldem, ale tam będą bardzo, bardzo podobne zasady. I te zasady są nadawane trochę bardziej z góry, bo te firmy również się ze sobą komunikują. I to często jest tak, że jeżeli w jednej firmie na przykład teraz praca zdalna, tak? Cały czas rośnie ten wskaźnik z trzydziestu do pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, że ty musisz już pracować z biura.
Mhm.
I to nie jest tak, że tylko jedna firma to wprowadza. Wprowadza to jedna firma, druga firma to widzi i też zaczyna to wprowadzać.
Stop it. Get some help.
Więc bardzo często jest tak, że te firmy po prostu siebie naśladują albo idą za tym takim trendem. Więc taki research to jest bardzo ważna rzecz, żeby znowu nie wpaść w tarapaty.
A już o tym mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach, że czasami w ogłoszeniach o pracę czy na rozmowach o pracę pojawiają się zapewnienia, cudawianki i ogólnie bardzo ciekawe rzeczy. I też czytałyśmy wasze historie, gdzie na przykład ogłoszenie o pracę mówiło, że jest to praca zdalna, a później już przed samym podpisaniem umowy okazywało się, że ta praca zdalna polega na tym, że raz w tygodniu musisz być w Warszawie.
Mm.
Pracodawcy ukrywają tego typu informacje, żeby zdobyć fajnego specjalistę, fajny talent. No i potem może być bardzo duże rozczarowanie. Więc ten research, zanim zaczniecie pracować w nowym miejscu albo zanim w ogóle powiecie u siebie, o, mam was wszystkich gdzieś, teraz będę szukać pracy, no to palicie za sobą mosty, tak? To nie jest dobry pomysł, a na pewno to nie jest dobry pomysł w obecnych czasach.
Eldorado, Eldorado, Eldorado.
Także dobrze radzimy zastanowić się przed zmianami, tak. Bo naprawdę wszędzie jest bardzo podobnie i wszędzie są ludzie i praca z ludźmi zawsze była, będzie wymagająca.
Tak, to prawda. Dzisiaj ciocie dobre rady, także zobaczcie, co możecie zrobić, zanim weźmiecie ten swój karton i wyniesiecie się ze swoim kwiatkiem z biura.
Bardzo polecamy.
Halo, halo! Dzwonek jest dla nauczyciela. Jeszcze zadanie domowe. Jeżeli podoba Wam się ta seria, jeżeli podoba Wam się temat, który poruszamy, to zachęcamy Was do tego, żeby subskrybować ten kanał i dać kciuka w górę. Dla Was to jest tylko chwilka, a dla nas to jest naprawdę super pomoc.
No i mamy dla Was dzisiaj też takie zadanko, bo bardzo interesują nas tego typu historie. Jeżeli masz za sobą taką historię przejścia, że rzeczywiście gdzieś było beznadziejnie, zmieniłeś tę robotę i albo się to udało w dobrą stronę, albo niestety nie udało się w ogóle, bardzo Cię prosimy, podziel się tym w komentarzu, bo tego typu historie mogą pomóc innym osobom, które myślą, że ich sytuacja jest jedna, jedyna i nigdzie tak nie ma, a może się okazać, że te nasze historie są niestety, stety podobne. Także zachęcamy do sekcji komentarzy. Naprawdę dzielcie się tam swoimi historiami. Bardzo chętnie je poczytamy.
Dziękujemy za dzisiaj.
Bardzo dziękujemy i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Oszukiwałeś mnie, dręczyłeś mnie. Na każdą prośbę mą odpowiedź miałeś jedną, nie. Może to lepiej, po co dłużej grać, gdy polska kuchnia i to ciało cię przestało brać. Byliśmy zbyt sentymentalni. Krótko przeciąłeś ten głupi melodramat. Nad miastem świt, na stole kwit z chemicznej pralni. Z krótkim dopiskiem odchodzę, odbierz sama. Z kim tak ci będzie źle jak ze mną? Przez kogo stracisz tyle szans każdego dnia? Kto blady świt noce bezsenne tak ci zatruje jak ja? Przez kogo w pół się golić przerwiesz, na deszcz wybiegniesz zarośnięty zły? Kto będzie zdrowie miał i nerwy na takie zero jak ty? I w którym z miast, przy której zdam, tak będziesz cierpiał, będziesz taki całkiem sam. Jak zagrać chcesz kolejną z ról, kto się da nabrać na twój ból? Z kim tak ci będzie źle jak ze mną i kogo rzucisz tak jak mnie?